Jakby tu rozpocząć kolejny odcinek przeglądu newsów? Hmm, no dobra, nic ciekawego nie wymyślę. Zaczynamy. C D Projekt zapowiedziało fabularny dodatek do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. D L C zatytułowane Phantom Liberty. Zwiastun wygląda mega. Materiał z P C, czyli odpalono go na sprzęcie z NASA. Dodatek pojawi się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dokładnej daty na razie nie podano. A teraz bardzo ważna informacja. Phantom Liberty nie pojawi się na konsolach starej generacji, czyli C D P poszedł po rozum do głowy i nie próbuje sprzedać wybrakowanej wersji posiadaczom P S cztery i Xbox One. Niestety także ta informacja spowodowała burzę w sieci i rozumiem rozgoryczenie fanów Cyberpunka. Wszak jeśli nie posiadasz P C lub konsol nowej generacji, nie zagrasz w dodatek do podstawki, którą nabyłeś na swój sprzęt. Ja wstrzymam całą ekscytację do czasów pierwszych recenzji, wszak C D P już mnie raz mega zawiodło. Nie sądzę, że tym razem wydadzą Cyberbuga, ale lepiej dmuchać na zimne, niż znowu się sparzyć. I kolejna informacja o polskiej produkcji. Pojawi się nowy patch jeden kropka sześć, który wprowadzi na przykład cross-progresję, która pozwoli kontynuować zabawę na innych urządzeniach. I nie bardzo kumam, jak ma to wyglądać i jaka ma być tego funkcjonalność. Przecież P C czy konsole to nie Nintendo Switch. Jedyna logiczna funkcjonalność tego to zmiana sprzętu, na przykład z konsoli na P C i nie będziemy musieli na nowo rozpoczynać przygody, tylko na nowym urządzeniu rozpoczniemy zabawę od momentu, w którym skończyliśmy przed zmianą sprzętu. Albo będziemy chcieli pochwalić się u kumpla swoją postacią. Wpadamy do niego i mówimy, chcesz zobaczyć mojego V? A on, okej. No to odpalaj Cyberbuga, zaloguję się na swoje konto gry i zasysam z chmury moje postępy w grze. Jestem ciekaw, czy do tego trzeba będzie mieć aktywnego P S Plusa w przypadku konsol Sony. Patch dodaje jeszcze inną ciekawą rzecz i teraz w garderobie w mieszkaniu V będziemy mogli podmienić statystyki ubraniom. I jeśli w grze znajdziemy ciuszek z fajnymi statystykami, ale nie podoba nam się jego różowy kolor, to możesz przenieść takie statystyki do bardziej nam pasującego kolorystycznie czy designowo ubrania. I nareszcie mój bohater nie będzie wyglądał jak pajac. Patch dodaje jeszcze szereg innych zmian, jak nowe bronie, nowe misje i tym podobne pierdoły. A i bardzo ważna informacja, to będzie ostatni patch dla starej generacji konsol. I pozostajmy dalej w temacie Cyberpunka. Pececiarze dostaną, a w sumie już dostali Red Mod, czyli program, który ułatwi modowanie produkcji Redów. Kolejny temat to nowa gra Plus, która nie zostanie w najbliższym czasie dodana. Devowie tłumaczą się tym, że taka opcja popsułaby grę, zwłaszcza w początkowej fazie przygody, gdzie umiejętność na przykład taka jak podwójny skok pozwoliłaby dostać się graczom tam, gdzie nie powinni się dostać i by na przykład zawiesili grę. Także wiele scen trzeba byłoby przebudować i tym podobne rzeczy. Ogólnie chodzi o to, że gra nie była kompletnie zaprojektowana pod nową grę plus. Jeśli kiedykolwiek taka opcja się pojawi, a gracze tego chcą, to będzie wymagało ogromu pracy, ale twórcy nie wykluczają, że może kiedyś tam taka opcja zostanie dodana.
Plotki, ploteczki. BioShock cztery. Podobna akcja gry będzie dziać się na Antarktydzie. Produkcja ta ma być większa od poprzednich odsłon i nie wiem, co to dokładnie oznacza i czy to dobrze. Zapewne będziemy mieć ogromny świat do zwiedzania, ale większe nie oznacza lepsze, bo tak ogromny świat trzeba wypełnić ciekawymi aktywnościami. I tytuł ten ma zapewnić najwyższą jakość, czyli będzie miał mniej bugów. A teraz hot news. C D Projekt wydało po cichaczu nową grę w uniwersum Wiedźmina. Głównym bohaterem będzie dobrze nam znana persona, która towarzyszy Geraltowi od bardzo dawna. Trochę jeszcze was podtrzymam w niepewności i będzie to płotka w grze na urządzenia mobilne. Bieg przez płotki jest runnerem i przypomina mi googlowego dinozaura, który przeskakuje przez kaktusy, gdy mamy problem z internetem. Tytuł ten jest ewidentnie stworzony dla beki, ale gra się przyjemnie. I to już była ostatnia informacja w tym przeglądzie. Jeśli choć trochę się podobało, to zostaw łapę w górę i dajcie suba, jeśli tego jeszcze nie robicie. Pozdrawiam i do usłyszenia.